Czy to naprawdę moment przełomu, czy początek nowej pułapki? Ukraina i Stany Zjednoczone mówią o zawieszeniu broni. Moskwa odpowiada, jesteśmy gotowi na umowę pokojową. Brzmi jak dobra wiadomość, ale właśnie w takich chwilach historia lubi się powtarzać. Za słowami o pokoju mogą kryć się decyzje, które zmienią mapę, bezpieczeństwo i przyszłość całej Europy. Tego nie wolno przegapić. W ostatnich dniach przestrzeń informacyjna wypełniła się sygnałami, które jeszcze niedawno wydawały się politycznie niemożliwe. Ukraina i Stany Zjednoczone zaczęły mówić jednym głosem o potrzebie zawieszenia broni. Nie jako końcu wojny, nie jako ostatecznym pokoju, lecz jako etapie, który ma otworzyć drogę do dalszych rozmów. Oficjalne komunikaty są ostrożne, pełne dyplomatycznych sformułowań, ale sam fakt ich pojawienia się oznacza jedno – presja osiągnęła nowy, jakościowo inny poziom. Zawieszenie broni zawsze brzmi atrakcyjnie. Dla społeczeństwa oznacza nadzieję na ciszę, dla polityków możliwość ogłoszenia postępu, dla partnerów międzynarodowych szansę na obniżenie napięcia. Problem polega na tym, że w realiach tej wojny każde zawieszenie broni ma znaczenie strategiczne. To nie jest tylko pauza w strzelaninie. To moment, w którym zmienia się dynamika presji, odpowiedzialności i narracji. Ukraina znalazła się w punkcie, w którym decyzje wojskowe coraz mocniej splatają się z kalkulacjami politycznymi Zachodu. Pomoc militarna nie jest już tylko kwestią możliwości, lecz także nastrojów wyborczych, budżetów i zmęczenia opinii publicznej. W takiej sytuacji rozmowy o zawieszeniu broni przestają być tabu. Stają się narzędziem zarządzania kryzysem, niekoniecznie jego rozwiązania. Warto zrozumieć jedno: zawieszenie broni nie jest neutralne. Zawsze komuś służy bardziej. Daje czas na reorganizację, odbudowę zdolności, zmianę narracji. Jeśli nie towarzyszą mu jasne warunki, mechanizmy kontroli i realne gwarancje, staje się elementem gry, a nie krokiem ku trwałemu pokojowi. W przypadku Ukrainy kluczowe pytanie brzmi, kto i na jakich zasadach ma pilnować takiego zawieszenia. Doświadczenia z przeszłości pokazują, że monitorowanie bez realnych konsekwencji dla strony łamiącej ustalenia prowadzi do stopniowej erozji porozumień. Naruszenia stają się normą, a odpowiedzialność się rozmywa. W efekcie zawieszenie broni przestaje być stabilizatorem, a staje się źródłem nowych napięć. Rola Stanów Zjednoczonych w tym procesie jest centralna. Waszyngton pozostaje głównym gwarantem wsparcia dla Ukrainy, ale jednocześnie musi brać pod uwagę własne interesy strategiczne. Dla U S A zawieszenie broni może oznaczać zmniejszenie ryzyka eskalacji globalnej, ale też przeniesienie ciężaru odpowiedzialności na etap negocjacyjny, który jest znacznie mniej jednoznaczny niż wsparcie militarne.
Właśnie dlatego sformułowania używane w komunikatach są tak ważne. Mówi się o deeskalacji, oknie możliwości, dyplomatycznej szansie. Nie mówi się natomiast o warunkach, które miałyby zabezpieczyć Ukrainę przed powrotem presji. Ta asymetria języka nie jest przypadkowa. Otwiera przestrzeń do interpretacji, a w polityce międzynarodowej interpretacja często staje się faktem dokonanym. Dla ukraińskiego społeczeństwa temat zawieszenia broni jest szczególnie wrażliwy. Z jednej strony ogromne zmęczenie wojną, straty ludzkie, zniszczenia infrastruktury. Z drugiej głęboka świadomość, że każda przerwa bez realnych gwarancji może oznaczać powrót konfliktu w jeszcze trudniejszych warunkach. To napięcie między nadzieją a sceptycyzmem jest dziś jednym z najważniejszych elementów wewnętrznej debaty. Nie można też ignorować faktu, że zawieszenie broni zmienia dynamikę negocjacji. Od momentu, gdy broń milknie, presja międzynarodowa zaczyna działać inaczej. Pojawia się oczekiwanie postępu, elastyczności, kompromisu. Każdy sprzeciw wobec dalszych ustępstw zaczyna być przedstawiany jako przeszkoda dla pokoju. Właśnie w tym momencie ryzyko polityczne dla Ukrainy rośnie najbardziej. Warto spojrzeć na ten proces w szerszym kontekście. Zawieszenie broni między Ukrainą a Rosją, uzgodnione przy aktywnym udziale U S A, nie jest tylko sprawą regionalną. To sygnał wysyłany do całego świata. Jak Zachód reaguje na długotrwałą agresję? Jakie są granice wsparcia i kiedy zaczyna się zmęczenie? Ten sygnał będzie analizowany nie tylko w Europie, ale także w innych regionach, gdzie siła bywa testowana na granicach prawa międzynarodowego. Dlatego pytanie nie brzmi, czy zawieszenie broni jest potrzebne. Pytanie brzmi, na czyich warunkach i z jakimi konsekwencjami. Bez jasnej odpowiedzi na to pytanie każde porozumienie pozostaje kruche, a każda deklaracja potencjalnie niebezpieczna. To, co dziś przedstawiane jest jako szansa, może jutro zostać uznane za moment utracony. Historia zna wiele przykładów, w których zawieszenie broni stało się wstępem do jeszcze większych konfliktów. I właśnie dlatego ten moment wymaga maksymalnej ostrożności, a nie entuzjazmu.
Gdy Moskwa ogłasza gotowość do pokojowej umowy, nie jest to sygnał dobrej woli. To sygnał strategiczny. W rosyjskiej doktrynie politycznej słowo pokój nigdy nie oznacza kompromisu opartego na równości stron. Oznacza moment, w którym Kreml uznaje, że osiągnął wystarczająco dużo, by spróbować zalegalizować swoje zdobycze innymi metodami niż czysto militarne.
Właśnie dlatego rosyjskie deklaracje pojawiają się dokładnie teraz. Nie w momencie słabości, lecz w momencie, gdy wojna zaczęła męczyć Zachód bardziej politycznie niż militarnie. Gdy wsparcie dla Ukrainy stało się przedmiotem debat budżetowych, kampanii wyborczych i sporów wewnętrznych. Moskwa doskonale rozumie, że czas działa dziś na jej korzyść. Nie na froncie, lecz w głowach decydentów. Rosyjska narracja pokoju opiera się na kilku stałych filarach. Pierwszy to nowe realia. To pojęcie klucz, które ma zastąpić prawo międzynarodowe. Nie mówi się o agresji, okupacji czy naruszeniu granic. Mówi się o faktach dokonanych, które rzekomo trzeba zaakceptować, by ruszyć dalej. To język, który ma normalizować przemoc i zamieniać ją w element negocjacji. Drugi filar to odpowiedzialność za eskalację. W tej logice każda odmowa ustępstw ze strony Ukrainy zaczyna być przedstawiana jako ryzyko dalszej wojny. To subtelne, ale bardzo skuteczne przesunięcie winy. Agresor proponuje rozmowy. Ofiara ma się zgodzić. Inaczej zostanie oskarżona o brak woli pokoju. W ten sposób presja moralna zostaje przerzucona na stronę zaatakowaną. Trzeci filar to celowe rozmywanie konkretów. Moskwa mówi o umowie, procesie, dialogu, ale unika precyzyjnych zobowiązań. Nie padają jasne deklaracje o wycofaniu wojsk, odpowiedzialności za zbrodnie, odszkodowaniach czy gwarancjach bezpieczeństwa. Ta nieokreśloność nie jest słabością, jest narzędziem. Pozwala elastycznie dostosowywać narrację do reakcji Zachodu. W praktyce rosyjska gotowość do pokoju oznacza jedno: próbę zamrożenia konfliktu na warunkach, które pozwolą zachować kontrolę nad zdobytym terytorium i jednocześnie otworzyć drogę do stopniowego znoszenia presji międzynarodowej. Sankcje, izolacja, koszty gospodarcze – wszystko to Kreml traktuje jako tymczasowe. Celem nie jest trwały pokój, lecz reset relacji bez oddawania tego, co zostało zabrane siłą. W tym kontekście zawieszenie broni staje się dla Rosji narzędziem politycznym. Pozwala przesunąć punkt ciężkości z pola walki do sal negocjacyjnych, gdzie przewaga militarna zamienia się w przewagę negocjacyjną. Każdy dzień ciszy na froncie zwiększa presję na Zachód, by pójść dalej, zrobić kolejny krok, zamknąć temat. Szczególnie niebezpieczne jest to, że rosyjskie deklaracje trafiają na podatny grunt. Zmęczenie wojną nie jest już tylko problemem społecznym, stało się problemem politycznym. Partie, rządy i liderzy coraz częściej myślą w kategoriach kosztów i ryzyk wewnętrznych. W takim środowisku oferta pokoju, nawet pozornego, zaczyna brzmieć atrakcyjnie.
Moskwa liczy na to, że presja będzie działać kaskadowo. Najpierw zawieszenie broni, potem rozmowy o szczegółach, następnie stopniowe oswajanie opinii publicznej z myślą, że pewne kwestie są nierozwiązywalne. W końcu akceptacja status quo jako najmniejszego zła. To proces, nie jednorazowa decyzja i właśnie dlatego jest tak trudny do zatrzymania, gdy już się rozpocznie. Dla Ukrainy rosyjskie deklaracje są testem odporności. Testem nie tylko militarnym, ale politycznym i społecznym. Każdy krok w stronę rozmów bez jasnych ram zwiększa ryzyko, że granica między dialogiem a presją zacznie się zacierać. A gdy granice się zacierają, decyzje podejmowane są coraz częściej pod wpływem okoliczności, a nie strategii. Nie można też ignorować aspektu propagandowego. Rosja potrzebuje obrazu rozsądnego partnera, który rzekomo chce zakończyć wojnę, ale jest blokowany przez nieelastyczną stronę. Ten obraz jest kierowany nie tylko na Zachód, ale także do własnego społeczeństwa i do państw globalnego południa. Ma budować narrację, że Moskwa jest gotowa do rozmów, a odpowiedzialność za dalszy konflikt leży gdzie indziej. W tym sensie deklaracje pokoju są elementem wojny informacyjnej. Mają osłabić determinację Ukrainy, rozbić jedność jej sojuszników i stworzyć przestrzeń do nacisków dyplomatycznych. To nie jest zmiana strategii Kremla, to jej kolejna faza. Dlatego każda rosyjska deklaracja gotowości do umowy powinna być traktowana z najwyższą ostrożnością. Nie jako przełom, lecz jako sygnał, że gra wchodzi na nowy poziom. Poziom, na którym broń milknie, ale presja nie znika, tylko zmienia formę. I właśnie w tym momencie ryzyko jest największe. Bo gdy strzały cichną, czujność często słabnie, a historia pokazuje, że to właśnie wtedy zapadają decyzje, których skutki są najtrudniejsze do odwrócenia. Moment, w którym Ukraina i jej główny sojusznik zaczynają mówić o zawieszeniu broni, a Rosja deklaruje gotowość do pokojowej umowy, nie jest zwykłym epizodem dyplomatycznym. To punkt zwrotny, który może zdefiniować bezpieczeństwo Europy na długie lata. Właśnie dlatego pytanie o to, czy mamy do czynienia z realnym przełomem, czy z perfekcyjnie przygotowaną pułapką, nie jest pytaniem akademickim, jest pytaniem egzystencjalnym dla Ukrainy, dla regionu i dla całego porządku europejskiego. Dla Ukrainy stawka jest oczywista. Zawieszenie broni bez twardych gwarancji bezpieczeństwa oznacza wejście w stan permanentnej niepewności. Państwo formalnie nie znajduje się w stanie wojny, ale realnie musi funkcjonować tak, jakby wojna mogła wybuchnąć w każdej chwili.
To oznacza ciągłą mobilizację, ogromne koszty dla gospodarki, odpływ inwestycji i utrwalanie poczucia tymczasowości. Pokój bez bezpieczeństwa nie kończy konfliktu, on go tylko zamraża. W takim scenariuszu Ukraina staje się państwem buforowym, przestrzenią pomiędzy stabilnym Zachodem a agresywnym Wschodem. Historia Europy Środkowo-Wschodniej zna ten model aż za dobrze. Państwa buforowe nie mają komfortu strategicznego. Są stale testowane, poddawane presji politycznej, energetycznej, informacyjnej i militarnej. Każda ich decyzja staje się przedmiotem zewnętrznych nacisków. Ale konsekwencje nie kończą się na Ukrainie. Dla Polski taki rozwój wydarzeń oznacza zasadniczą zmianę środowiska bezpieczeństwa. Granica ryzyka przesuwa się bliżej. Rosja, która uzyskała potwierdzenie, że presja działa, zyskuje argument do dalszego testowania odporności Zachodu. Nie musi od razu sięgać po pełnoskalową agresję. Wystarczą prowokacje, incydenty, działania hybrydowe, presja migracyjna i wojna informacyjna. Polska i inne państwa wschodniej flanki NATO znalazłyby się w sytuacji, w której formalne gwarancje sojusznicze pozostają w mocy, ale polityczna gotowość do ich egzekwowania staje się coraz mniej oczywista. Każdy kryzys będzie poprzedzony pytaniem, czy warto eskalować, czy to na pewno wystarczający powód. Taka niepewność jest dokładnie tym, na czym zależy agresorowi. Europa jako całość również ponosiłaby konsekwencje. Akceptacja rozwiązania, które legalizuje skutki agresji, podważa fundamenty porządku międzynarodowego. Zasada nienaruszalności granic przestaje być bezwarunkowa. Prawo międzynarodowe staje się elastyczne, stosowane wtedy, gdy jest wygodne i ignorowane wtedy, gdy przeszkadza. To nie jest stabilizacja, to erozja. Najbardziej niebezpieczne w tym procesie jest tworzenie precedensu. Jeśli dziś uzna się, że zmiana granic pod presją wojny jest realistycznym rozwiązaniem, jutro podobne argumenty mogą pojawić się w innych częściach świata. Każde państwo z ambicjami rewizjonistycznymi będzie uważnie obserwować, jak Zachód reaguje na ten przypadek i wyciągać wnioski. Zwolennicy szybkiego porozumienia często mówią o zmęczeniu wojną. To prawda, zmęczenie istnieje, ale zmęczenie nie może być podstawą architektury bezpieczeństwa. Pokój zawarty z powodu zmęczenia rzadko bywa trwały. Częściej staje się tylko przerwą, po której konflikt wraca w jeszcze bardziej niebezpiecznej formie. W tym kontekście kluczowe staje się pytanie o rolę Stanów Zjednoczonych i Europy. Czy Zachód jest gotów nie tylko mediować, ale także gwarantować? Czy istnieje realna gotowość do poniesienia kosztów egzekwowania porozumień? Bez jednoznacznej odpowiedzi na te pytania każda umowa pokojowa pozostaje dokumentem politycznym, a nie instrumentem bezpieczeństwa.
Dla społeczeństw europejskich ten moment jest również testem świadomości. Łatwo jest uwierzyć, że problem dotyczy gdzieś tam, że kompromis przyniesie spokój. Trudniej zaakceptować fakt, że ustępstwa dziś mogą oznaczać większe ryzyko jutro. Historia dwudziestego wieku wielokrotnie pokazywała, że krótkoterminowa stabilizacja kosztem zasad prowadzi do długoterminowej katastrofy. Ukraina stoi dziś przed dramatycznym wyborem, ale nie stoi przed nim sama. Europa również musi zdecydować, czy bezpieczeństwo jest wartością, za którą jest gotowa zapłacić cenę polityczną i gospodarczą, czy tylko hasłem używanym w sprzyjających okolicznościach. To wybór, który zdefiniuje następne dekady. Jeśli zawieszenie broni stanie się początkiem realnego procesu, opartego na jasnych zasadach, twardych gwarancjach i odpowiedzialności agresora, może otworzyć drogę do stabilizacji. Jeśli jednak stanie się narzędziem zamrożenia konfliktu na warunkach silniejszego, będzie tylko wstępem do kolejnego kryzysu, być może większego i bardziej niebezpiecznego. Dlatego to, co słyszymy dziś o gotowości do pokoju, nie powinno być odbierane jako finał historii. To raczej jej kolejny rozdział. Rozdział, w którym cisza może być bardziej złowroga niż dźwięk artylerii. Bo gdy broń milknie, a presja pozostaje, decyzje zapadają w cieniu. I to one najczęściej decydują o przyszłości.